Zastanawiasz się, dlaczego twoje ziemniaki tak szybko kiełkują, a jabłka tracą jędrność? Odpowiedź może cię zaskoczyć i kryje się w twojej spiżarni. Najczęstszym błędem jest przechowywanie jabłek i ziemniaków razem. To duet, którego należy unikać. Oto dlaczego. Dojrzałe jabłka wydzielają etylen. Jest to naturalny gaz, który działa jak hormon starzenia dla innych produktów. Pod wpływem etylenu ziemniaki zaczynają intensywnie kiełkować. Stają się zielone, gorzkie i szybciej się psują, tracąc swoje cenne wartości. Z drugiej strony ziemniaki oddają dużo wilgoci. Ta wilgoć sprawia, że jabłka przechowywane obok nich szybciej miękną i gniją. Jakie jest więc rozwiązanie? To bardzo proste, rozdziel je. Ziemniaki przechowuj w ciemnym, chłodnym i suchym miejscu. Idealny będzie przewiewny worek lub skrzynka. Unikaj plastikowych toreb, które zatrzymują wilgoć. Jabłka natomiast trzymaj w chłodnym, lekko wilgotnym miejscu, z dala od innych warzyw i owoców. Najlepsza będzie piwnica, chłodny garaż lub nawet dolna szuflada lodówki. Kluczowa zasada brzmi: jabłka i ziemniaki to źli sąsiedzi, nigdy razem. Zastosuj ten prosty trik, a twoje zbiory pozostaną świeże na znacznie dłużej. Sprawdź swoją spiżarnię już dziś i ciesz się smakiem jesieni przez całą zimę.